Cześć, dzień dobry, dzień dobry, witam Was serdecznie z tej strony Rafał Deta z Detailing Ozon Mat Płock. Jak widzicie, w ten piękny majowy popołudniowy dzień zaczynamy pracę. Żebyście nie powiedzieli, w detailingu też się coś dzieje, a mianowicie nad serwisem powłoki. Powłoki zostały położone w zeszłym roku od Nanolexa S I trzy D B C oraz S I trzy D H D. Ja zaraz auto Wam pokażę. W każdym bądź razie auto miało lekkiego dzwonka. Po umyciu zobaczymy, gdzie ta hydrofoba jest, gdzie nie. Wiemy o prawym błotniku. Pan nie zgodził się na to, ażeby na tym miejscu, gdzie fizycznie była przeprowadzana naprawa w renomowanej stacji serwisowej blacharsko-lakierniczej, czyli w K I A, była położona dalej powłoka, więc uzupełnię tylko czymś, może położę produkt X, zrobię pełną dekontaminację, jak to fachowo się nazywa w detailingu lakieru, czyli pozbycie się osadów smołowatych, osadów metalicznych, lotnej rdzy tak zwanej, dodatkowo żywicy, jakichś tam waterspotów i innych rzeczy. Wszystko to usuniemy. Będę używał do tego oczywiście całego zestawu z Nanolexa, natomiast na koniec umyję sobie auto Power Cleanem w rozcieńczeniu jeden do pięciu i gąbką Black Sponge z Optimum No Rinse. Przejdźmy teraz do auta, pokażę Wam, jak auto wygląda. Nie chcę pokazywać numerów rejestracyjnych, także widzimy się przy aucie. Także jak widzicie, na szybko kręcone to z łapki, bo szkoda czasu. Auto oczywiście ma kupę różnych wtop, pomijamy rejestrację. Lecimy z dołami. Wszystko wygląda tak. To jest po roku. To jest po roku. Taką inspekcję zawsze sobie róbcie. No jest totalnie zapchana, widzę, ta powłoka, więc my ją odepchamy. Jest pełno syfu, brudu. No, jak to normalne użytkowanie. Przepraszam za dźwięk, że nie jest taki wyraźny, jeszcze na szybko to kręcę. Jest piątkowe popołudnie, mam co robić.
Także jak widzicie, yy, później powiem na koniec auto, jaki ma przebieg. Przyjechało do mnie z przebiegiem tam kilkudziesięciu kilometrów. Dach jeszcze. Tu wstępnie mamy już mokkę przyszykowaną, też mokka idzie do sprzedania. Nie, nie stare auto, dwa piętnaście albo dwa szesnaście w dieselku, umyte na razie <clears throat> na zasadzie kosmetyki samochodowej, po części z zasadami detailingu, ale oczywiście e, będzie jeszcze myte szamponem, szamponem No Rinse, coś tam nałożę i auto pójdzie do, do sprzedania. Mamy tutaj kółeczka letnie, przeze mnie przyszykowane już. Oczywiście tutaj deszcz popadał, także to wszystko jeszcze się pięknie domyje i tak dalej, bo auto stało na dworzu. Dzisiaj w Płocku pada. Jakieś tam zaprawki będzie musiał porobić. No i kółeczka zimowe również przyszykowane. Dobra, ja zabieram się do pracy. A i y, oczywiście klimę też robimy. Także ktoś, kto kupi to auto, będzie w pełni usatysfakcjonowany, bo środek też jest cały do sprzątnięcia. Także tak to wygląda, co chwilę się coś dzieje. Lakier tej Kia Sportage, którą widzieliście, jest to taki sam lakier bazowy jak u mnie. Znaczy no, u aut, w aucie żony na Kijance, na tym Niro. Kurzy się tutaj, strasznie dobrze, że deszcz popadał. To trochę jest zawsze łatwiej. No dobra, nie ma co, zabieram się do pracy. Na koniec Wam pokażę, jak to wyszło i podsumujemy sobie materiał. Trzymajcie się, do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnej części. Pozdrawiam Was z tej strony, Rafał z Detailing Ozon Mat Płock. Hej! Więc lecimy hydro po prawej stronie. Wszystko umyte power cleanem, bo trochę te hydro siadło. No mówię, no nie było na serwisie, szkoda, więc zobaczcie sobie te hydro. Tak mniej więcej to wygląda. Jeszcze raz. No i widzicie, nie ma. I teraz osuszanie. No i mamy pięknie, nam wszystko spływa. A teraz cofnę, wykręcę na drugą stronę i zobaczycie hydro za chwilę po drugiej stronie. I takie te hydro jest na całym aucie, zobaczcie. Tył.
Bardzo szybki spływ wody. Dolne elementy. I mówię, niczym kwaśnym praktycznie nie robiłem. Także powłoki się bronią. Przejeżdżam na drugą stronę, bo i tak za chwilę będę wjeżdżał i zobaczycie, jak zostało zaburzone hydro i zniszczone tak naprawdę wszystko, co ja zrobiłem przez serwis lakierniczy w Kia. I zobaczcie sobie. Odwracam auto na drugą stronę i zaraz zobaczycie. Więc tak jak powiedziałem, zobaczcie sobie, jak hydro zostało zaburzone przez naprawę lakierniczą. Jedziemy. Widzicie, jaka tafla? Umyte power cleanem. Tylko i wyłącznie po to, ażeby pięknie się przyjął środek. Tutaj trochę te hydro jest, ale zobaczcie, jak ono zostało zaburzone. To jest praktycznie tafla. Tu gdzieś na bokach, tu gdzie panowie nie, za, nie zrobili, tu gdzie nie zasłonili, te hydro jest, a tu niestety gdzie e, nie zasłonili, to hydro zostało zaburzone. Zobaczcie jeszcze raz. Widzicie? Patrzcie. No i mamy przedni, przedni zderzak. To samo. Tafla. I drzwi. Drzwi yy, pasażera, bo lusterko już ma hydro. Zobaczcie. Przełamuje się. A zobaczcie teraz na drzwi yy, pasażera. Jedna wielka tafla. I tu, gdzie już panowie zasłonili, przełamanie hydro.
Widzicie? Tylne prawe drzwi, a tutaj i tafla. I osuszmy sobie. I mamy. Także zobaczcie. Zobaczcie, jak te hydro wygląda. No i dobra. Efekt finalny zobaczycie na sam koniec. Powiem co i jak. Na dachu też te hydro jest. Słupki, wszystko. Nie ma problemu. Tył. Nie ma co lać tej wody, bo już jest późno, także dziękuję uprzejmie. Zapraszam do kolejnej części materiału. Także detailingowo też działamy. No, że panowie zrobili lipę i właściciel nie przyjechał na poprawę, na położenie. Nie chce e, niejako zapłacić, nie chce mieć chronione. Zabezpieczymy czym innym. Jakimś sealantem, a może moonlightem, a może produktem X. Nie wiem jeszcze, zastanawiam się. Dobra, do usłyszenia, do zobaczenia w trzeciej części filmu, jak samochód wyszedł finalnie. Pozdrawiam, cześć.
Dziękuję uprzejmie i zapraszam do kolejnej części filmu. Tak jak powiedziałem wcześniej, produkt X zrobi naprawdę furorę. Efekt finalny po serwisie powłoki. Kia Sportage dwa tysiące dwadzieścia jeden z przebiegiem siedmiu tysięcy niecałych. Dziękuję, do usłyszenia, do zobaczenia, cześć. Pozdrawiam Was z tej strony, Rafał z Detailing Ozon Mat Płock. Test typowo konsumencki. Trzymajcie się, hejka.